Tam to był wichajster. Słowo klucz, jedno z piękniejszych słów w gwarze warszawskiej. Dokładnie to określało niewiedzę osoby, która chciała o czymś opowiedzieć, bo ustrojstwo to takie było, no nie wiadomo co to było, ale było. I wichajster dokładnie to samo znaczenie nosiło, bo wichajster z niemieckiego co to jest? No nie wiemy co to jest. Jak nie wiemy, to mówimy, że to taki wichajster. Z języka jidysz yy, przytoczyłbym tutaj kilka yy, przykładów. Proszę, yy, proszę przyjąć do wiadomości, że współczesne określenie i nazwa pieczywa, chałka. Chałka jest wzięta z języka jidysz, aczkolwiek chałka żydowska była wyrobem piekarniczym, tak jak i współczesny, ale była słona, o smaku słonym. To nie była taka wspaniała lukrowana czy posypywana słodziutka chałeczka, była to chałka słona. Kolejny to jest szwindel. Wystarczy włączyć telewizję, nie będę kończył. Chodzi do dziś, jest używane w pełnej rozciągłości. Podobne w znaczeniu i jak gdyby w przeznaczeniu jest słowo szwindel. Mówiłem szwindel? Mówiłem szwindel. Przepraszam, to zaraz sobie przypomnę, co <laughs> miałem powiedzieć, tak to bywa. Melina. Po wojnie to były z reguły meliny pijackie, meliny bandyckie. W języku jidysz melina znaczyła tyle, co bezpieczne schronienie. I ze wspomnień ludzi, którzy, którym udało się przeżyć getto i to, co później z gettem warszawskim się działo, wiemy, że na melinach chowali się, to były meliny gdzieś w piwnicy, gdzieś za szafą, to takie miejsca specjalnie, gdzie można było próbować przeżyć kolejnych parę godzin, bądź nawet do dnia następnego, jak było dużo szczęścia. Panie powinny znać słowo siksa, czyli nieletnia młoda dziewczyna, ale gojka, nie będąca Żydówką. Panowie z kolei, może o ucho się obił taki popularny kiedyś toast, ja go często słyszałem w domu, nie miałem pojęcia, co on znaczy. To był toast brzmiący no to siulim, wzięty od, z języka jidysz jako Chaim Shulim, niech będzie pozdrowiony. Żydzi używali go dość często, także myśmy to skwapliwie przejęli, bo pasowało. Yy, określeniem połączenia żydowskiego już z naszym językiem to, była, to było powiedzenie ożenić katolika z Angielką. Czy ktoś z Państwa podejmuje się odcyfrować, rozszyfrować to znaczenie?
Katolikiem Żydzi nazywali śledzia, bo głównie katolicy tego typu rybę kupowali na różne okazje, prawda? I jest kupowana do dzisiaj smaczna ryba. Natomiast angielka, będąca podstawową miarą spożycia męskiego, no jak gdyby z tym śledziem fantastycznie się wiąże. W związku z tym ożenić katolika z angielką to było źle zjeść śledzia i wypić setę. Yy, jeszcze może tutaj powrócę do tych słówek zaczerpniętych z germanizmów. Wszyscy znamy do dzisiaj yy, słowa typu lufcik. To się wzięło z niemieckiego. Luft, powietrze, czyli to małe okienko takie przeważnie w kuchni, uchylane jak panie coś tam pitrasiły na kuchni, jeszcze wtedy węglowej. Jak była taka kuchnia oczywiście. Następnym jest y, słowo futrować, czyli jeść. Też mówię tam rdzennie wzięte z terenów przyległych do Woli, samej Woli. Też czysty germanizm. Słowo winkiel. No jak szła ferajna gdzieś tam kogoś obrobić, no to jeden stał na winklu i filował, czy nie idzie granatowy. No i ten winkiel to był ten narożnik budynku czy na ulicy. I ten winkiel wszedł do nas w słownictwo i no czasem słyszę, młodzi też używają, a to na winklu się spotkamy. Jest tych słów naprawdę mnóstwo. Ferajna to też jest zaczerpnięte z niemieckiego, choć tutaj mamy pewny zgryz, bo język niemiecki i język jidysz w pewnych warstwach są do siebie bardzo podobne. I takie precyzyjne ustalenie, co jest z czego, no czasami musimy sięgać do wiedzy językoznawców w danym temacie i oni nam wtedy jak gdyby przybliżają, bądź próbują z nami przybliżyć i rozwiązać ten temat. W każdym bądź razie ferajna to też jest naleciałość z języka jidysz bądź języka niemieckiego, nie będę się tutaj upierał. I takich słów mieliśmy tutaj naprawdę mnóstwo. Było słowo bardzo ciekawe, może powiem krótko o jego pochodzeniu, jak się zrodziło. To było słowo lampucera, czyli określające kobietę. No wówczas lampucerą nazywano kobietę, która przeważnie urzędowała w okolicach latarni i swoim tak zwanym postumentem czyściła precyzyjnie ten latarniany odlew. Dlaczego lampucera? Otóż w pierwowzorze lampenpucer to był czyściciel latarni, czyli człowiek, który zajmował się konserwacją jeszcze tych pierwszych latarni, które były oliwne, miały swój knot. On ten knot musiał przyciąć, musiał tam całe to urządzenie wyczyścić, żeby pełniło po prostu swoją funkcję. No i ten lampenpucer pozostawił nam w obiegu językowym właśnie określenie lampucera.
Lampucerą określano także kobietę w jakimś już tam określonym wieku, nie będę tutaj się precyzyjnie w jakiś sposób ustawiał, ale kobiety miały szczęście w gwarze warszawskiej, bo ta gwara warszawska to nie był tylko język, zasób poszczególnych słów, ale to był przede wszystkim warszawski humor, bo tego nigdy i nikt nam nie był w stanie odmówić. Nawet w tych trudnych czasach po wrześniu trzydziestego dziewiątego roku mówiło się, że warszawska ulica była w stanie w miarę normalnie funkcjonować. Mówię o ulicy w sensie ludzi mieszkających, warszawiaków, bo był ten humor, który dawał nam jakieś tam światełko w tej bardzo ciemnej rzeczywistości. Po wojnie kobietę zaczepiono jeszcze na intencje, też powiązane z wiekiem. Mówiło się kobieta w wieku trolejbusowym. Ułatwię i od razu wytłumaczę. Warszawskie trolejbusy jak ruszyły po mieście, no ich numeracja zaczynała się od numeru pięćdziesiąt. W związku z tym kobieta w wieku lat pięćdziesięciu i nieco wyżej była określana kobietą w wieku trolejbusowym. Co tutaj jeszcze można powiedzieć? Składową gwary warszawskiej były tak zwane napuszoności, czyli ten język, który wynosił, no, na pewno wyżej niż powinien, pewne elementy życia codziennego. On, przykładowo na dozorcę, no można było powiedzieć dozorca, no ale to takie zwykłe, nie nasze. No to na dozorcę zaczęto mówić rycerz miotły. Niby to samo, a brzmi, prawda? Podobnie było z dorożkarzem, który później zyskał kolejne określenia, czyli zielonka, dryndziarz. Na dorożkarza mówiono rycerz bata, a na pospolity zawód, jakim było stolarstwo, na stolarza mówiono skrobidecha. Może trochę tak nie fair w stosunku do jego profesji, ale tak po prostu to określano. I rzecz, która u nas była mocno wpisana jeszcze w latach powojennych, może jeszcze do dzisiaj, nie wiem, z młodzieżą studencką się czasami spotykam, ale już nie słyszę. To były tak zwane przysięgi. Jak babcię kocham, jak bum cyk cyk, jak pragnę podskoczyć, żebym jutra nie dożył. I taka przysięga w potocznej rozmowie dwóch warszawiaków, no, dawała dość jasny przekaz, bo facet nas w tak zwane maleny nie wpuszczał, czyli to, co mówił, było raczej poparte faktami i tak się stać musiało. Kolejnymi śmiesznymi historiami w tym języku i z tym językiem związane to były określenia, których naprawdę było dość wiele. Ja, ja się tutaj muszę podpierać zapiskami, bo jest ich dość sporo.
Zdrobnienia typowe dla Warszawy. To, że my teraz widzimy w całej Polsce praktycznie szyldy warzywniak, to wyszło tu od nas, bo to wyszło z gwary mazowieckiej. Końcówka aki, poniatoszczak, warzywniak, przepraszam, panowie wiedzą, pigalak, wiedzą? Wiedzą. I to było mnóstwo takich rzeczy, ale jak przychodził przykładowo klient do restauracji, to kelner kłaniał mu się w pół od samego wejścia i mówił: bardzo proszę, stoliczek dla szanownego pana, talerzyk, łyżeczka, widelczyk, może na początek jakaś setuchna, coś do zjedzenia, kotlecik, schaboszczaczek. I to budowało jak gdyby na samym starcie więź międzyludzką. No bo nie mówiło się oschle, mówiło się właśnie tak, właśnie, może i śmiesznie, ale bardzo sympatycznie. I zdrobnieniem jest słowo, zwracam uwagę, kurczak. Bo gdzie indziej mówiło się po prostu kura bądź kurcze. U nas był kurczak, kurczaczek, śledzik. I mówię, ta przepiękna nasza gwara warszawska, ona dotrwała w praktycznie niezmiennej formie, choć tam pewne rzeczy w międzyczasie dochodziły, ale to wszystko tworzyło jak gdyby urozmaicenie i bogactwo tego języka. Natomiast, no wiadomo, co zrobiła wojna, a przede wszystkim powstanie warszawskie. No, ludność warszawska ewidentnie się zmniejszyła. Ci ostatni Mohikanie, którzy tutaj zostali, też nie za bardzo było wskazane, żeby oni używali tego typu sformułowań. Było to dość skrzętnie tępione przez władzę ludową, przez szkoły, które bardzo zwracały uwagę już pod koniec lat czterdziestych, a w latach pięćdziesiątych to było apogeum na tak zwaną poprawność językową. I wtedy dochodziło właśnie do dziwnych różnych spięć pomiędzy uczniami na, a nauczycielami. Na, mój Boże, nauczyciel też nie, nie miał za wiele do powiedzenia, on dostawał tak zwaną dyrektywę i musiał tak program realizować, jak realizował. Yy, kolejne przykłady to może podam tak. Co było charakterystyczne dla tej warszawskiej, zgermanizowanej w słownictwie gwarowym Woli? Ferajna, jako towarzystwo, zgrana grupa znajomych, od słowa Verein niemieckiego. Granda, ale granda na Woli to była zabawa. To nie było nic, co groziło jakimś, nie wiem, cielesnym naruszeniem. No i bardzo endemiczne słowo, to jestem jedynym w stowarzyszeniu, który pamięta to słowo, tym bardziej, że ja jestem z Woli, a cała reszta to są, no, nie będę mówił ile, trochę młodsi. To jest wolskie określenie, jak się mówiło na kogoś, lemoniada.
Wiadomo, co to jest lemoniada. To jest napój głównie dla takich też z woli klejniaków. Na Pradze były określenia gzymsik, że ktoś był dziecko, to się mówiło gzymsik. Tam był klejniak. No i jak się do dorosłego mężczyzny powiedziało lemoniada, to już musiało to się źle skończyć, bo granda była na cacy. Yy, Na Starym Mieście przykładowo, stamtąd wy, wy, wyszło jak gdyby słowo drynda i dryndziarz. Skąd się w ogóle wzięło słowo drynda i dryndziarz? Kojarzycie Państwo? Koła dorożek były obciągnięte stalową taśmą i po warszawskich brukach, kocich łbach, kostkach, obojętnie, jak ta drynda jechała, no to wydawała taki swój swoisty dźwięk dryndania, dzwonienia. No i od tego powstało słowo drynda. No a co za tym idzie, kierowca tego pojazdu to był dryndziarz. Na dryndziarza mawiano jeszcze zielonka. Zresztą powstała nawet piosenka, którą ułożył tekst, do niej napisał Stefan Wiechecki Wiech, o nim będziemy jeszcze dzisiaj mówić. Ale piosenka nosiła tytuł Jadziem panie Zielonka. I Zielonkę wtedy stworzył, stworzył Wiechecki i też weszła do popularnego obiegu.